Nauczanie domowe. Święto Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Tytuł: Czerpać ze zdrojów. Księga proroka Izajasza, rozdział 12, wersety od 2 do 6. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu ufam i bać się nie będę. Pan jest moją pieśnią i mocą, i On stał się moim zbawieniem. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Ukażcie narodom Jego dzieła. Przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne. Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał. I cała ziemia niech o tym się dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie. Mieszanko Syjonu, bo wielki jest wśród ciebie święty Izraela.
Pieśni pochwalne znajdują się w wielu biblijnych księgach. Przykładem jest właśnie Księga Izajasza. I korzystamy z niej dzisiaj. W tej dziś przeżywanej krótkiej pieśni znajdujemy elementy modlitwy uwielbienia. Okrzyki, pieśni, słowa chwalące, przypominanie Bożego działania, wzywanie Bożego imienia. Ale zwróćmy tato uwagę, że pojawił się też ciekawy nowy wątek. Autor tych biblijnych słów zapowiada w trzecim wersecie: wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Po kolei przyjrzyjmy się tym słowom. Podkreślony został aspekt wspólnotowy wy. Nie tylko jedna osoba, nie tylko wybrani, ale lud, Boża owczarnia, wspólnota zbawienia. Wszyscy przynależący do tych rzeczywistości będą to robić. Będą mogli skorzystać z czegoś, co Bóg przygotował. I widzimy, że w obrazie tym Bóg dostarcza wodę zbawienia. Łaska Boga porównana jest zatem do wody, do najbardziej, powiedzielibyśmy, potrzebnego produktu, najbardziej potrzebnego elementu do życia. I w tym obrazie woda, czytaj łaska, jest dostępna i obfita. To są zdroje.
To nie jest tylko jeden kubek czy jeden bukłak takiej wody, takiej łaski. To są zdroje, z których mogą skorzystać liczne ludy, narody, wspólnoty. Jest to równocześnie woda, której można zaczerpnąć. I widać tutaj, że człowiek może przyjść, aktywnie włączyć się w jej uzyskanie i potem korzystać. Dzisiaj oczywiście z perspektywy już zbawienia w Jezusie, obecności Syna Bożego na ziemi i Jego wskazań, możemy wodę kojarzyć z chrztem, z wiarą i z Duchem Świętym. To jest ta łaska. To jest to coś, co ten psalm tutaj w przypadku naszego liturgicznego zastosowania pieśń z księgi proroka Izajasza zapowiada. Wszystko to jest do naszej dyspozycji, jako wspólnoty. Chrzest, wiara, Duch Święty. Ale, jak widzimy, wymaga to decyzji, aby przyjść do Boga i zaczerpnąć. W konsekwencji skorzystać. To jest przygotowane, to istnieje we wspólnocie Kościoła. Natomiast musi nastąpić ten element ludzkiego zaangażowania, ludzkiej decyzji. I widzimy, ta współpraca tu jest istotna. To zaczerpnięcie, ten gest, ten znak, ten wymiar ludzkiej aktywności jest tu mocno podkreślony w porównaniu z wszystkimi innymi obrazami, o których wcześniej mówiliśmy. Ta aktywność powoduje, że ja skorzystam z tego, co istnieje, co jest. Potrzebujemy tego. Potrzebujemy tej świadomości, że ja muszę podjąć decyzję. Tak, chrzest jest wydarzeniem, które jest aktualnie we mnie pracujące. Ono zawsze będzie pracować, to jest jasne, ale ja muszę podjąć decyzję, ja jestem współpracownikiem tego czerpania. To kiedyś się wydarzyło, ale nie jest historią. To jest miejscem, tym zdrojem, z którego ja mogę zaczerpnąć. Ja nie muszę wracać do tego momentu. Ten moment trwa. On ciągle jest aktualny. Po 10, 20, po 70 latach nadal ta woda płynie. Nadal to jest źródło, które się nie wyczerpało. Ja mogę z tego chrzcielnego źródła zaczerpnąć. Dzisiaj, teraz. Jestem dzieckiem Boga. Jestem kimś wartościowym dla Boga. Jestem umiłowany przez Boga. To są rzeczywistości, które pracują. To nie jest tylko fakt z przeszłości. To jest aktualne, ale chodzi o to, że ja muszę to zaczerpnąć. Ja muszę uruchomić pamięć, uruchomić wolę, uruchomić swoje ludzkie predyspozycje, żeby jak dziecko Boga myśleć, żeby jak dziecko Boga mówić, jak dziecko Boga żyć. To jest to zaczerpnięcie. Ja skorzystam z tego, no bo mam taką świadomość, że Bóg mnie nie zostawił, że nie jestem sierotą, że nie żyję byle gdzie. Ja po prostu z tego korzystam. Wiara jest tym strumieniem wody żywej. Ja z wiary czerpię. Czerpię siłę do modlitwy. Czerpię siłę do posługiwania. Czerpię siłę do działania. Czerpię siłę do tego, aby ten świat przemieniać. Tym zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara. To jest właśnie ten strumień wody, to jest ten zdrój i korzystaj z niego. To wymaga jakiegoś mojego wysiłku. I w końcu tym strumieniem wody żywej jest Duch Święty. I wprost Jezus tak nazwał Ducha mocy. Całe więc moje przekonanie o uświęceniu, o obmyciu, o oczyszczeniu, no to jest sięgnięcie do tego zdroju Ducha Świętego. Moje zaangażowanie i posługiwanie charyzmatami, no to jest swego rodzaju ludzki współudział, że ja muszę pozwolić na uruchomienie tych charyzmatów, na aktywowanie ich, bo one są, Duch Święty mi je dał, są do dyspozycji. I w końcu Duch Święty przypomina mi o celu, o życiu wiecznym. To jest to zaczerpnięcie, że ja nie tracę sprzed oczu tego, dokąd idę. To jest to źródło, to jest to coś, co się nie wyczerpie. Ono ciągle, to źródełko bije we mnie, ciągle to źródełko nowym zasila mnie strumieniem, ale ja muszę z tego skorzystać, muszę zaczerpnąć, żeby to było w mojej rzeczywistości aktywne, aktualne. Bo to jest, tylko z tego skorzystaj. Niech ci w tym korzystaniu z chrztu, z wiary i Ducha Świętego błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.